Dzień dobry, witam na kanale, którego nikt nie ogląda. Dzisiejszy komentarz poświęcę medialnie głośnej sprawie ostatnio. Dotyczyć będzie ona wycieczki do wraku Titanica, która skończyła się niestety tragicznie. No, oczywiście nie do końca mnie dziwi, bo wielu ludzi się dziwi w komentarzach, w ogóle komu przyszło do głowy sobie taką rozrywkę fundować. No ja jestem w stanie to zrozumieć, bo sama dosyć mocno interesowałam się historią Titanica i swego czasu i śledziłam też i wertowałam różne teorie na temat tej katastrofy. Teorii było mnóstwo, były nawet takie mroczne, mówiące o tym, że to celowo do tego doprowadzono, bo na pokładzie były osoby, które były niewygodne jakimś innym osobom i tak dalej. Wiadomo, to są tylko teorie. Ja mówię tylko, że było ich bardzo dużo. Titanic na tamten czas, kiedy został zbudowany, robił naprawdę niesamowite wrażenie. Był strasznie majestatycznym statkiem i w zasadzie taka łatka do niego przylgnęła, a w tej chwili, kiedy spoczywa na dnie oceanu, jego majestat jest równie duży, o ile nawet nie większy. Do Titanica dotychczas odbywały się ekspedycje naukowe stricte. Sama jedną śledziłam kiedyś, na National Geographic emitowała cały przebieg ekspedycji do wraku. Stąd też wiem, jak mniej więcej wygląda procedura dostania się do niego i przypuszczam, że w tym przypadku no, obrano identyczne założenie, jak to ma się odbyć. A mianowicie, no, tak jak podczas tej ekspedycji, po prostu wypłynęli na wody, zatrzymali się w zasadzie w linii prostej tuż nad wrakiem i batyskaf zanurzył się i zaczął opadać do wraku w linii prostej. Samo opadanie, pamiętam, trwało grubo ponad 2 godziny, blisko 3 godzin, no bo Titanic znajduje się na głębokości 3700 metrów, no szalona, szalona odległość po prostu. W związku z czym no tyle to trwać po prostu musiało. I tutaj przypuszczam było podobnie. No i kiedy już pogoda była sprzyjająca, no to oczywiście rozpoczęto po prostu ekspedycję.
No i po 105 minutach od rozpoczęcia opadania batyskafu utracono z nim łączność. No i to już nie było dobrze. Podobno natychmiast w tej sytuacji rozpoczęto akcję ratunkową, przy czym to tak dużo powiedziane jest moim zdaniem, dlatego że oczywiście przy całym zaangażowaniu Straży Przybrzeżnej, wojska czy Marynarki Wojennej Stanów Zjednoczonych i tak dalej, no to ta cała pomoc to tak bardziej na gadaniu na początku się skupiła, no bo w zasadzie no zaczęto się zastanawiać, jaką strategię w ogóle można przyjąć, żeby próbować pomóc tym ludziom, którzy sobie opadali, a przy braku łączności, no to kompletna katastrofa, no bo w zasadzie nie można było się niczego dowiedzieć, tak? Co się tam w zasadzie zadziało i co się dzieje na dany moment. Drugim problemem było to, że był zapas tlenu. I tak na początku podawano, że to miało być 96 godzin zapasu, później, że 40, więc w sumie nie wiem, na ile godzin tego tlenu było, ale bez względu na to, ile godzin byśmy nie przyjęli, to wiadomo, że w sytuacji stresowej, w sytuacji lękowej zużywa się go szybciej po prostu, no bo ludzie no niestety w panice oddychają bardzo szybko, chaotycznie i no niestety, no to się tego nie odczaruje w żaden sposób. Oczywiście już wiadomo, że to, czego ja oczekiwałam od samego początku, obserwując tą całą sprawę, to znaczy, że wezmą za tyłki cały zarząd firmy Ocean Gate, czyli tej firmy, która po prostu proponowała turystykę do wraku, że po prostu wezmą ich za tyłki, zażądają pełnej dokumentacji technicznej batyskafu i tam, wiecie, wszystkiego, co się z tym wiąże, czyli nie wiem, z czego został batyskaf zbudowany, czy był przetestowany, czy były przeglądy, jakie były procedury awaryjne i tak dalej, i tak dalej. No i to już wiem, że wszelkie organy śledcze już się za to wzięły. No niestety szkoda, bo batyskaf już nie istnieje. Doszło do implozji, ponieważ no, na głębokości, o której my mówimy w ogóle, ciśnienie jest tak po prostu masakrycznie wysokie, że to zgniata jak To po prostu zgniata. Ale jeżeli doszło do implozji, no to są moim zdaniem dwie teorie, można by było, czy takie delikatne hipotezy postawić, że albo sam batyskaf posiadał jakieś uszkodzenie, nawet mikrouszkodzenie na swoim kadłubie, które po prostu pod wpływem ciśnienia doprowadziło do implozji, albo ludzie będący w środku, wiedzący o tym, że nie uratują ich, to na pewno byli tego świadomi, że ich nie uratują, no bo no właśnie z różnych powodów. Jak to zrobić? Za pomocą czego? Kiedy to musi być no jakby odpowiednia jednostka pływająca, żeby wytrzymać taką głębokość i takie ciśnienie. A to nie jest tak na pstryk dostępne, że tak powiem. Po drugie, no tam spekulacje różne były, że no może jakieś roboty, a może jakaś lina, a może coś tam, a może coś tam, a czas uciekał, tlen również. Być może sami ci ludzie, którzy byli w tym batyskafie uwięzieni, po prostu może sami doprowadzili do uszkodzenia, ponieważ implozja to jest jedna może milisekunda. Generalnie nawet by nie zauważyli swojej śmierci. To tak mniej więcej można powiedzieć. Więc tak mi się wydaje, że albo sam batyskaf miał jakieś mikrouszkodzenia, które doprowadziły do implozji, albo załoga celowo uszkodziła batyskaf, żeby po prostu no, nie umrzeć w taki sposób, że się po prostu uduszą. Więc na pewno, no bo już marynarka wojenna Stanów Zjednoczonych wydała oświadczenie, że zarejestrowali implozję tego batyskafu. W związku z tym no raczej do niej po prostu doszło. Ciekawostką jest dla mnie to, że kiedy już cała ta wycieczka miała dojść do skutku, to po różnych telewizjach był zapraszany był członek zarządu firmy Ocean Gate i kiedy pytany był o batyskaf, to w zasadzie takie, wiecie, hi, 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 ha, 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 że w sumie udało im się zbudować bardzo niskobudżetowy batyskaf. Czyli jeżeli był niskobudżetowy, to znaczy, że po prostu oszczędzali na materiałach, z którego go wykonano.
Już samo takie śmieszkowanie sobie na ten temat, że w zasadzie to był niskobudżetowy projekt, to już ja bym, nie wiem, może zareagowała jakoś, się zainteresowała tym, no kurczę, ale jak to? No, taka wyprawa musi być zapewnione 500% bezpieczeństwa. Bo gdyby sobie sam ten batyskaf tam schodził, nie wiem, był wyposażony w aparaty, które mają po prostu zrobić fotografię i się wynurzyć, no to jeszcze, to sobie można takie niskobudżetówki robić, no ale nie w momencie, kiedy po prostu zabiera ludzi się. I oczywiście też zabrał głos prezes Stowarzyszenia Titanic, Charles Haas, że no, katastrofa Titanica miała być nauczką dla ludzi, żeby kłaść gigantyczny nacisk na bezpieczeństwo. No i a jak pokazuje przykład tej wyprawy do wraku, no to nadal jest lekcja nieodrobiona w tej sprawie. No, trudno się nie zgodzić. A, no i w ogóle zaapelował, że powinno zostać w ogóle to zlikwidowane tego typu przedsięwzięcia, jak jakieś wycieczki do wraku. Oczywiście pan stwierdził, że <laughs> w zasadzie tam nie ma już co oglądać. No oczywiście dla niego może nie, bo on być może miał przyjemność uczestniczyć w ekspedycji naukowej do wraku i go tam widział na żywo. Ewentualnie zadowolił się emisją w telewizji takiej ekspedycji. No ale są ludzie, którzy no po prostu chcą na żywo, że tak powiem, zobaczyć. No i to byli właśnie tacy ludzie. I dodatkowo było ich na to stać, no więc czemu nie? I teraz tak, ludzie w komentarzach piszą właśnie, że w zasadzie no znów ta sama narracja, co w przypadku, nie wiem, Anastazji Rubińskiej, dajmy na to, że no sama sobie jest winna, tak samo tutaj jest. No sami sobie w sumie są winni, bo po jakiego grzyba oni tam w ogóle się wybierali, prawda? No kurczę, bo było ich na to stać, bo chcieli. Mieli pełne prawo oczekiwać za zapewne ciężkie pieniądze, że będą mieli gwarancję bezpieczeństwa. A firma, która organizuje takie wycieczki, powinna to bezpieczeństwo zagwarantować, a nie chichotać sobie na wywiadach, że w zasadzie niskobudżetowy batyskaf udało im się stworzyć. No. To raczej mało jest zabawne w tej sytuacji. W tej sytuacji w ogóle już nie jest zabawne, prawda?
Także taki to wniosek z tego wypływa, że wszystko jest bardzo często robione po łebkach i że najważniejsze to jest to, żeby zarobić pieniądze, jak największe pieniądze, jak najmniejszym kosztem. No i niestety to się mści czasami i mam nadzieję, że osoby, które dopuściły się zaniedbań, poniosą konsekwencje, bo takie mamy jakieś dziwne czasy, że ludzie wypuszczają różne produkty, które de facto szkodzą ludziom i nie ponoszą za to żadnej odpowiedzialności. W ogóle nikt za nic nie ponosi odpowiedzialności, tak po prawdzie. I no, chciałabym, żeby to był jednak wyjątek od tej reguły i żeby ktoś za to odpowiedział, bo z całą pewnością no, technicznie nie było wszystko ok, skoro finał tej sprawy jest taki, a nie inny, tak? O. No i taki to był mój komentarz na ten temat. Dziękuję bardzo za wysłuchanie. Dziękuję też za miłe komentarze, które otrzymuję od Was. Za niemiłe nie dziękuję, <laughs> prawda? No i cóż, pozdrawiam i do następnego razu, a na pewno takowy nastanie. Trzymajcie się i pa pa.